Can Yaman niedawno wrócił do Włoch razem z Sara Blumą. Mieli kilka bardziej dyskretnych, bardziej offline momentów tutaj w Turcji. Oboje świętowali w bardziej intymny sposób urodziny Sarah i to był pierwszy raz, kiedy świętowali razem. Przyznaję, że myślałem, że będzie więcej relacji, więcej świętowania, więcej deklaracji, dużo ciast, dużo zdjęć, ale zrobili to inaczej. Wybrali coś bardziej intymnego, a ta data była zaznaczona przez niewiele udostępnień, co nie oznacza, że nie przeżyli tego momentu w pełni, prawda? Can Yaman jest bardzo romantycznym mężczyzną i jestem pewna, że było to dobrze uczczone. Miałem wrażenie, że będzie wiele udostępnień, ponieważ od razu opublikowała zdjęcie. Myślę, że to było jej pierwsze tutaj w Stambule. Niech rozpoczną się obchody urodzin. Ale to był początek, to był koniec. Już na lotnisku zostali zaczepieni przez tureckich paparazzi, którzy zapytali, jak się ma Can Yaman, czy ma zamiar wrócić do Turcji, jak idzie ich związek. Sara tam, nie rozumiejąc zbyt wiele, bo mówili po turecku, a odpowiedzią Cana Yamana była całkowita cisza. Can Bey, Can Bey, Can Bey, nie chcę z tobą rozmawiać, mój drogi. A to milczenie nie jest dla nikogo zaskoczeniem. Kto wybacza, prawda dziewczyny, to Bóg. Internet, Can Yaman, nasza pamięć, nie nigdy. To była decyzja, prawda, podjęta przez Can Yamana na początku 2024 roku, kiedy Can Yaman publicznie powiedział, że nie będzie już rozmawiał z turecką prasą. Zapalnikiem tej kłótni był luty, podczas wizyty Cana Yamana w Stambule przy wyjściu z restauracji, gdzie paparazzi byli niezwykle natarczywi, z tysiącami świateł, kamerami w jego twarz i jego przyjaciół. Jego matka również była obecna tego dnia. Sytuacja zamieniła się w zamieszanie. Były bardzo sensacyjne artykuły. Can Yaman powoduje zamieszanie w Stambule. Mówili, to tutaj jest Stambuł, to tutaj nie jest Rzym, nie. I to wtedy Can Yaman zdecydował się całkowicie odsunąć, nie zwracając już na nich uwagi. Obiecał, że nie będzie rozmawiał i jak dotąd dotrzymuje tej obietnicy. Opowiedziałem wszystko o tej sytuacji w filmie, który umieszczę dla Was w kartach, jeśli chcecie bardziej zgłębić tę sytuację, którą zrobili z Canem Yamanem. Jest wiele rzeczy, które się wydarzyły, zanim doszło do tego punktu, by powiedzieć, nie będę już z wami rozmawiać. Tymczasem we Włoszech Can Yaman znów stał się tematem wiadomości.
Dziennikarz Sergio Fabi ujawnił, że Can Yaman może pojawić się na festiwalu w Wenecji, który jest jednym z bardzo prestiżowych wydarzeń organizowanych przez Tizianę Roccę zaraz po 2 września. Tiziana i Can Yaman są przyjaciółmi. Can Yaman już wcześniej był z nią przy innych okazjach i jest przewidywany, że pojawi się na wydarzeniu organizowanym przez nią. Teraz zobaczymy, czy jego obecność zostanie potwierdzona. A jeśli tak, to będzie to wydarzenie bardzo ważne i strategiczne dla niego w tym momencie. Przypominam wam, że 3 września również odbędzie się jego wydarzenie, spotkanie z fankami. Było powiedziane, że jego ostatnie wydarzenie, pożegnanie, już się odbyło, ale otworzył miejsce w swoim harmonogramie. Będzie jeszcze jedno ostatnie wydarzenie, prawdopodobnie, prawda? I będziemy również wszystko śledzić, a włoskie fanki będą miały kolejną okazję, by być blisko, obok Cana Yamana. Teraz chcę wiedzieć od ciebie, co sądzisz o postawie Cana Yamana na lotnisku? Zgadzasz się z jego absolutnym milczeniem wobec tureckich paparazzi? I czego oczekujesz od tego wydarzenia w Wenecji? Dużo luksusu. Chcę zobaczyć Cana Yamana tam, na pewno. Buziaki, moje drogie. Nie zapomnijcie zostawić lajka, wesprzeć mój film. Jeśli oglądacie mnie na telefonie, nie zapomnijcie nacisnąć przycisku hype, buziaki moje drogie i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!